Już?
No cały czas nagrywam.
Aaaa!
Jezus Maria! Myślałem, że sobie nogę złamię. No jak?
Z W.
Siemaneczko, witajcie, ja jestem Dolny na The Walls razem ze SciFuckiem. Przywitaj się, SciFuc. I będziemy dzisiaj kopać drewno i, i ogólnie rozgromimy przeciwną drużynę. Tak, ja to wiem.
Nakręcam internet, ryj.
No i, <laughs> i tym...
Dobra, starczy mi na rozgrywkę.
I, ty, i Tymek ma internet na korbkę, tak się <laughs> chyba wydaje. Co to było? <laughs>
No widzisz. Nie, nie wiem, ale mam hajsy i jedzenie.
E, a co ty... Ale... <laughs> Ale co ty teraz robisz?
O to ci chodzi?
<laughs> No, chyba.
No to liżę mikrofon, no a tego nie robisz? Naprawdę nie liżesz tego? Naprawdę nie liżesz mikrofonu? Ej, ale naprawdę.
Boże, jaki psychopata. Ej, stary, ja coś czuję, że... Ja, ja coś czuję, że my wygramy tą rundę.
No, powiedziałem, że...
Mam pięć żelaza y, i jedno złoto. Nie wiem, gdzie ty jesteś. Chciałbym się dowiedzieć, ale nie wiem. Więc oceniam nasze szanse wygraną na...
A ja sobie właśnie przepaliłem żelazo i, i chciałbym ci powiedzieć, że, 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 że no, że no, że.
Wiesz, co ci powiem? Zawsze...
A! Widz, drodzy widzowie, drodzy widzowie, słuchajcie. Byłem ostatnio z Doknesem na gokardach i powiedziałem mu, że nagrywał, bo, bo, bo jego widzom się to spodobało.
Kurde...
On powiedział nie, nie będę nagrywał, nie chce mi się. Dlatego widzicie, jak on was traktuje. Tam na dole jest taki guziczek, e, jak na niego naciśniecie drugi raz, to wtedy unsubskrybujecie Doknesa.
Nie, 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 to nie było tak.
E,
To nie było tak. Zamknij mordę po pierwsze, po drugie zamknij mordę, po trzecie kończymy temat. Ej, stary, w ogóle jest takie...
no czy bolało cię, jak ktoś cię jebnął w ryj?
Wiesz co, miałeś jakieś takie śmieszne uczucie, że połknąłeś swoje beknięcie? Fuj. Bo ja właśnie przed chwilą.
<laughs> Doknes downa.
Aha, okej, okej, bardzo fajnie.
Wiesz co ci powiem? Może dlatego miałeś takie uczucie, że no... <laughs> Czemu masz downa?
Nie wiem, w ogóle, ja też tutaj chodzę w ogóle, nie wiem, o co chodzi w tym trybie za bardzo, ale już kojarzę, że...
Ej, no jakie ja mam lagi, no jakby ci...
Zamknij mordę. Ja tutaj się skupiam. <gasps> Jezus Mar...
O ja pie...
<laughs> Jak ty to zrobiłeś?
No nie wiem, no przepraszam, no nie chciałem przecież! Ale stary, ja ci mówię, serio, to jest takie... Jest takie niefajne uczucie, kiedy sobie chcesz beknąć, a nawet połykasz ślinę i połykasz beknięcie. Nawet jeszcze sobie nie beknąłeś. Wiesz? To to fajnie.
Rozumiem cię. To tak jakbyś pierdnął, ale byś nie pierdnął. Tak?
Tylko wessał to dupą.
Już?
No cały czas nagrywam.
Aaaa!
Jezus Maria! Myślałem, że sobie nogę złamię. No jak?
Z W.
Ok. Nie, nie można!
Nie! Nie żółta!
Zielona, zielona, zielona! Zielona! No już zielona wbijaj!
Jest.
Och.
No jestem!
Ja też!
No to ryj!
Okej.
Enchanting table!
Wow.
Chodź tu!
<laughs> Zwaliłem się na mikrofon gębą. Znaczy... Znaczy... <laughs>
Co? <laughs> Udławiłem się spermą.
Wiem, wiem, słyszałem. Dobra, wejdę tam, wejdę tam, kurde, nie mogę tam wejść. Za, jestem... Mam, mam za płytkie nogi, żeby tam wejść, no kurde. Dobra. Ale teraz chodź, na, bierzemy...
Enchanting table!
Ale chodź, bierzemy się teraz na serio. Chodź, ja idę kopać. Ja idę kopać, nie wiem jak ty, ale ja idę kopać. Yy, idę po prostu szybko zbywać. Yy,
Dobra, to kogo kopiemy? Kogo kopiemy?
Tobie teraz zakopię do dupy, jak się nie pośpieszysz. Właśnie poszedłem tą jaskinią, którą ty właśnie idziesz. I uważaj, bo to jest lawa. Uważaj, bo to... Ej, nie, nie tam, nie tam, nie tam, nie tam, wróć! No dobra, spieprzaj, dziadu głupi, będę se sam kopał. Gdzie ty tam schodzisz?
O kurde, tam jest lawa.
No co ty, naprawdę nie wiedziałem, wcale ci tego nie mówiłem parę sekund temu.
Tam jest lawa.
Nie, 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 wcale, wcale, wcale ci tego nie mówiłem po prostu!
Ryj! Ryj! No kur... Mówię ci ryj! Mam tam przyjść! Dobra, wbijam z kolegami z baseballem, dostajesz na ryj pięć strzałów i później będzie płacz.
Jakiś Mirek próbuje mnie chyba... No mówiłem ci, że to jest lawa, debilu! Boże, czy ty to widzisz?
Prawie wpadłem.
Czy... <laughs>
Jak można połykać swoje beknięcie? To tak jakbyś połykał swoje gówno.
No zamknij mordę!
O fuj, Doknes. O fuj.
Fuj, to... To będzie najbardziej...
To już wiem, dlaczego masz takie czarne pomiędzy zębami. O fuj. O fuj. O fuj. Już więcej do ciebie nie podchodzę w szkole.
To jest... To jest najbardziej, po, to będzie najbardziej ohydny odcinek świata po prostu. Przepraszam was, widzowie, ale po prostu fakt, że musiałem tego zwalonego klauna wziąć na film.
Nie! Ej! Ej!
Muszę...
Ściany opadły, dobra, ej, a ja jeszcze jestem bez... <laughs> Nawet itemków jeszcze nie mam. Dobra, spokojnie, zrobię sobie mieczyk, zrobię sobie...
Ja też nie.
No to szybko, pośpiesz dupę i ruchamy. Znaczy... <laughs> Rusza... Ruszamy, znaczy, no, kurde.
Co ty chcesz ze mną robić? No homo, no homo, guys, no homo.
Z tobą nic.
<clears throat> Co? To i tak jest homo. No nie ma żelaza jeszcze, no chyba się pochlasta w dupę.
E, dobra, z... zawalę temu Mirkowi żelazo. On się w ogóle nie skap... Dobra, i uwaga, spamuj...
<laughs> Nie możesz.
Z, z, ale on ma odblokowaną tą. Zabrałem mu, już drugie żelazo mu zabrałem. No i git, no i dziękuję bardzo. Żelazo jest moje. Kabum, cyk, cyk, kabum, cyk, cyk. Sobie teraz tutaj walnę mieczyk, oczywiście, bardzo fajnie. Jest żelazny mieczyk, a jakże, no mieczyk, mieczyk musi być, słuchajcie.
Ja bym potrzebował hełmik.
Co za pedał? Ej, czemu ty jesteś cały żelazny, a ja nie? Dobra, nie wiem.
No.
No tam są wszyscy, no! Boże, jaki ty jesteś nieogarnięty. Jaki ty jesteś nieogarnięty. Boże. Ojemku, ej, tam są sami czerwoni chyba. Ej, nie idź tam, nie idź tam!
A, oni są, oni są enchantowani!
No to chodź!
Uciekaj!
Wracamy tam do kopalni, w kopalni weźmiemy. W kopalni, chodź, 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 chodź. Dobra, spokojnie, ja będę patrzył, czy nie wychodzą, ja będę patrzył, czy nie wychodzą, czy...
A!
Nie tam, debilu! Nie, nie wchodź do kostnicy, tylko... Do kopalni mówiłem. A nie, dobra, weszli.
Jakie kostnicy, debilu?
Aha, do, dobra, nie, nieważne, coś mi się przywidziało chyba. Ja mam pomysł, ej, wkrad...
Ej, ratuj mnie.
Wkradnijmy się do tej wieży jak prawdziwi agenci po prostu. I będzie dobrze, będzie bardzo dobrze.
Poczekaj, bo, bo kopię kobla.
Chodź na shifcie.
Dwie godziny później.
Zamknij mordę. Idę tam.
Twój stary later, znaczy się two hours. Ej, czemu on jest cały enchantowany?
Nie wiem, ale ja... ja...
Ej, on tu idzie!
A kij ci w dupę, ja stąd uciekam. O, to jest jeden, tam jest drugi. Spokojnie, akcja, żeby się udała, musi być dobrze przemyślana.
O! Wpadłem do lawy.
Co? Czemu?
Nie wiem, bo uciekałem.
Ej, wiedzą, że tu jestem! O nie! On tu idzie! On tu idzie! O ty walony smarku! O ty walony smarku! Nie! Nie! Jest tam jeden i drugi. Czy ten drugi ma łuk? O nie, o nie, on ma jednak śnieżki.
Ej, a nasi koledzy kopią sobie w kopalni, nie?
A kij im w dupę! Ja tu jestem sam! Jestem oblężony! Jestem oblężony! A! Minuta została! Eee, tutaj jestem!
Za, z, przed, przed jeszcze minuta to jest deathmatch.
No, nie mogę!
<laughs>
Uff. Dobra, odcinam drogę, odcinam im drogę, odcinam im drogę.
Dobra, tak więc przerwa na reklamy.
Nie! Nie!
Ty, ty.
Jakie reklamy, jak ja tutaj zaraz umrę!
E, jeżeli masz już dość... No,
Zamknij się!
jeżeli masz już dość...
A, on ma łuk! On ma łuk!
E,
On ma łuk! On tu chce przyjść!
jeżeli masz już dość...
A kij mu w dupę! A! Nie! Przegrałem! Fuck!
<laughs> Nie! Dobra, ryj!
Więc jeżeli tobie ten film, widzu, ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz. Jestem się bardzo dumny, że wytrwałeś do końca tego jakże zarąbistego filmu, lub tak mogę tego sobie tylko wmawiać. <laughs> No i trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na kanał Tymka. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!